Dziewczęta, juniorki młodsze. Trasa oznaczona kolorem białym.
Szkolny Związek Sportowy Warszawy i Województwa Mazowieckiego, Płocki i Gostyniński Szkolny Związek Sportowy oraz MOSiR Gostynin w piątek dwudziestego szóstego października zorganizowały na terenach przyległych do Zalewu Piechota w Gostyninie międzypowiatowe indywidualne biegi przełajowe dziewcząt i chłopców szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych.
Wszystkich innych proszę o zejście tutaj w linii kończącej tutaj miejsca, gdzie będzie rozgrywany finał. Bardzo proszę wszystkich poza taśmę. I wystartowała pierwsza grupa. Tak na oko około pięćdziesięciu uczestników.
Mimo dość niskiej temperatury od rana i przenikliwego wiatru zawody cieszyły się dużym powodzeniem.
A ja bardzo proszę tutaj te dziewczęta, które stoją tam za taśmą.
Nagrody zwycięskim biegaczom wręczali przewodnicząca Rady Miasta Jolanta Syska-Szymczak i radny miejski Andrzej Robacki.
Bardzo proszę o nie wchodzą wśród tych takich dodatkowych. Zresztą wszyscy troszeczkę myślimy.